3 sierpnia swoją piłkarską przygodę z Betclic Trzecia Liga Grupa Trzecia rozpoczęła Grupa Chmiel Polonia Słubice. Przeciwnikiem Polonii była szósta w zeszłym sezonie, a z dużymi ambicjami awansu do drugiej ligi w sezonie bieżącym drużyna LKS Goczałkowice Zdrój. W 8. minucie meczu bardzo licznie przybyła na stadion publiczność, eksplodowała radością, gdy po rzucie wolnym piłka trafiła do siatki gości. Sędzia jednak uznał, że bramka padła z pozycji spalonej. Kolejne kilkadziesiąt minut to szybkie kontrataki gości, po których zdobyli 3 bramki, w tym jedną z rzutu karnego.
I mamy trzecią bramkę, niestety, niestety.
Po przerwie zespół Polonii rozpoczął bardziej odważną grę i po indywidualnym rajdzie Kuby Świdra zrobiło się 3-1. Kilka minut później, po ładnej akcji, goście ustalili wynik meczu na 4-1. Po meczu o komentarz poprosiliśmy trenerów obu drużyn.
No nie, no przegraliśmy mecz, nie? Wiadomo, w piłce seniorskiej, czyli w dorosłej jest ważny wynik. My w tym tutaj żadnego wyniku nie zrobiliśmy na inaugurację i ocenia się też trenera poprzez pryzmat wyników. Ja uważam, że pierwsza połowa graliśmy bardzo słabo lub nawet beznadziejnie. Przestraszyliśmy się, nie robiliśmy tych zadań, których mieliśmy robić i tak to wyglądało. Druga połowa trochę zmieniliśmy organizację. Wyglądało to lepiej, ale to też nie jest to, co powinno, jak to powinno wyglądać. Wiadomo, zespół Goczałkowic, bardzo dobry zespół. Mieliśmy dużo problemów w fazie bronienia, czyli w obronie wysokiej i nawet w tej obronie niskiej. Po nieudanych pressingach bardzo słabo przychodziliśmy. Nie przeskakiwaliśmy jednego zawodnika, nie zamykaliśmy środka i bardzo słabo to wyglądało.
Panie Robercie, ruszamy okulary.
No nie wiem, jak będzie w następnym tygodniu. Na początku musimy zrobić analizę, musimy wyciągnąć wnioski z tego meczu. Zobaczymy, gdzie popełnialiśmy błędy. Wiadomo, no, trochę inaczej jest nagrania, trochę inaczej jak to się widzi na żywo, ale mówię, no to jest bardzo krótki okres i za dużo bramek po prostu strzeliliśmy, to nam nie przystoi, nie? I teraz z perspektywy, ja też wiem, gdzie będziemy mieli swoje już problemy po tym meczu, bo to nie jest żadna filozofia. Po prostu będzie nam brakowało zawodników i ogrania i tak to wygląda, nie?
Wiedziałem, że czeka nas drużyna, która jest tutaj pełna pozytywnych emocji, bo przy awansie to te emocje są raczej, tak jak już mówiłem dla wywiadu, u nas w klubie pozytywne, czyli dużo przeżyć wspólnych, dużo radości, dużo zwycięstw, dużo bramek. Więc przy kibicach, którzy też tutaj się zjawili, byłem pewny, że będzie to drużyna, która będzie chciała na nas siąść. Też wiedząc z tyłu głowy, że my wyjechaliśmy o 8 rano i tutaj mieliśmy bardzo długą podróż, ale ogromne gratulacje dla mojej drużyny i też nie tylko za zwycięstwo, ale za podejście do meczu, bo w ogóle nie było takiej rozmowy, czy jedziemy, czy nocujemy, tylko było profesjonalne podejście, stuprocentowe zaangażowanie i ja widziałem u każdego chłopaka, że on chce ten mecz wygrać i pokazać, że ta praca, którą wykonujemy w tygodniu, się opłaci. Też nie ukrywam, że jestem osobą bardzo wymagającą i nie tutaj w 100% zadowoloną, bo ta stracona bramka mnie drażni i drażni mnie to, że po bramce trzeciej nie poszliśmy za czwartą, za piątą, tylko graliśmy tak troszkę bardziej wycofanie. To nie jest to, co ja chcę grać. Ja chciałbym, żebyśmy po trzeciej bramce strzelali czwartą, po czwartej piątą i po piątej szóstą i to mnie drażni i na pewno będzie mnie to teraz te parę godzin męczyć, ale też nie ma co przesadzać, bo myślę, że jak jest wynik 4-1, to trzeba się też umieć cieszyć i gdzieś znaleźć ten balans, więc jest trochę, trochę zła, ale jest też radość i mam nadzieję, że chłopacy nabiorą jeszcze więcej wiary w ten projekt, jeszcze więcej chęci i radości w to, co chcemy grać, bo tak jak widzimy, gramy piłkę odważną. Nawet to przy tym rzucie rożnym, gdzie idziemy bramkarzem do przodu, pokazuje, że chcemy się wyróżniać nie tylko na tle tej ligi, ale też na tle polskiej piłki, że robimy coś, co nie jest zwyczajne. Chcemy po prostu pokazywać się z jak najlepszej strony i tak jak powiedziałem, jestem zadowolony, a co do przeciwnika życzę wam jak najwięcej zwycięstw i mam nadzieję, że będziecie z tym podejściem, czyli grą w piłkę, odważną grą ofensywną, chcieli dalej punkty zdobywać, bo nie jest to często spotykane, że drużyny, które dostają 3 bramki, grają dalej ofensywnie, tylko częściej starają się zamazać na jak najgorszy wynik. Dlatego pełen szacunek i też gratulacje za podejście i za odwagę, a Myślę, że pierwsze koty za płoty i teraz będzie już tylko lepiej dla was. Powiem szczerze, że nie zastanawiałem się tutaj nad celem. W tamtym sezonie finał Pucharu Polski, 6. miejsce. Łukasz Piszczek tutaj wykręcił, myślę, że wynik naprawdę bardzo, bardzo dobry i trzeba to szanować, ale każdy sportowiec chce zawsze więcej i my musimy dążyć, żeby jak najwięcej osiągnąć. Też nie zapominajmy, że my jesteśmy drużyną, która trenuje 3 razy w tygodniu, nie codziennie i ma chłopaków tylko tutaj tak naprawdę ze Śląska, młodych. My chcemy rozwijać, my chcemy trzymać się pewnej wizji, grać pewien pomysł i myślę, że ten pomysł było dzisiaj widać. I naszym celem jest grać to, co trenujemy i na boisku przekładać to na punkty, czyli nie wygrywać tak zwanym sposobem, tak jak to ostatnio powiedział trener Mariusz Misiura na konferencji, tylko wygrywać dominacją i wygrywać jakością, którą wytrenujemy na każdym treningu.
Podsumowując spotkanie z pozycji kibica, mecz na pewno mógł się podobać. Mimo przegranej Polonii widać było ogrom pracy włożonej w zespół w ciągu zaledwie kilku tygodni przez trenerów Krzysztofa Kaczmarczyka i Andrzeja Wypycha. Jednocześnie w grze gości dominowała dojrzałość piłkarska i duże wzajemne zaufanie piłkarzy do siebie. Dla Dumy Pogranicza teraz czas na wnioski i korekty, bo już w najbliższą niedzielę spotkanie w Legnicy z Miedzią Drugą, a za 2 tygodnie w sobotę w Słubicach z Lechią Zielona Góra.